Chwyć teraz mnie za ręce, rób kroki i nic więcej. Dziś będzie jak za dawnych lat,
Wolny, szybki, szybki, wolny, szybki, szybki.
bez żadnych niespodzianek, brokatu i falbanek. Niech łączy dziś nas muzyki czar.
Wolny, szybki, szybki, wolny, szybki, szybki.
To niemodne, lecz jak dla mnie urok ma stary taniec, co przeniesie mnie w młodości czas. I cieszę się, że ze mną dzisiaj tańczyć chcesz.
Nauczysz mnie foxtrota? Bo chcę spróbować też. Wolny, szybki, szybki, wolny, szybki, szybki. Bez popisowych skoków i bez bardzo trudnych kroków. Dziś wystarczy nam stara płyta.
Niech tylko gra muzyka, muzyki czar to ty i ja.
Stuknij w ekran, by obejrzeć więcej i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają na ciebie twoje ulubione programy.